Dzień dobry, zaczynamy kolejny tydzień w nowym odcinku Na Poboczu. Informacje o nowym nadchodzącym Oplu Manta, czyżby producenci przekonywali się do zwykłych coupe, a także partnerstwo Sony i Hondy przy przyszłej produkcji samochodów. Zaczynamy. Volkswagen twierdzi, że rozwija dział rozwoju technicznego w swojej siedzibie w Wolfsburgu. Dział ma w coraz większym stopniu koncentrować się na zaawansowanych technologicznie elementach pojazdów i ma zamiar rozwijać się w nadchodzących latach. Volkswagen jest zainteresowany, aby jego pojazdy bezproblemowo wpasowywały się w cyfrowy ekosystem właściciela. Będzie to oznaczać zainwestowanie sporych środków w nowy kampus technologiczny o wartości osiemset milionów euro w ciągu najbliższych pięciu lat. Centrum Rozwoju podniesie poprzeczkę dla rozwoju pojazdów i będzie zatrudniać ponad cztery tysiące pracowników. Te inwestycje są szczególnie ważne dla rozwoju nowej platformy pojazdów znanej jako Project Trinity. W pełni skomunikowana, całkowicie elektryczna platforma podłogowa zostanie wdrożona w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku i ostatecznie stanie się podstawą dla wszystkich pojazdów grupy Volkswagen. Reorganizacja działu rozwoju technicznego pomoże niemieckiemu koncernowi osiągnąć cel, jakim jest całkowita neutralność C O dwa do dwa tysiące pięćdziesiątego roku. Firma zajmująca się renowacją klasycznych samochodów ogłosiła, że poszerzy swoją ofertę restomodów o nową markę modeli. Zespół wprowadzi trzy nowoczesne interpretacje legend, które zostały skrupulatnie odrestaurowane i ulepszone. Linia została zainspirowana sukcesem projektu Lancia Aurelia Outlaw. Ostatnie trzy egzemplarze zostały jeszcze bardziej zmodyfikowane i nazwane europejską edycją C S L. Wymagały przy tym pięciu tysięcy godzin pracy. Prawdopodobnie firma chce pokazać w niedługim czasie Porsche dziewięćset jedenaście, Porsche trzysta pięćdziesiąt sześć oraz Jaguara X K sto dwadzieścia. Firma twierdzi, że nowe egzemplarze połączą wyrafinowany design, detale oraz napęd. Tworzenie pierwszych egzemplarzy już trwa, a ich liczba będzie ściśle limitowana. Ceny wahają się od trzystu trzydziestu czterech do ośmiuset tysięcy dolarów po aktualnych kursach. Wybrane taksówki w Göteborgu w Szwecji, obsługiwane przez największego operatora taksówek w Skandynawii, będą częścią pilotażowego projektu testowania bezprzewodowego ładowania pojazdów elektrycznych dla Volvo. Działają jak bezprzewodowe ładowarki do telefonów w wielu pojazdach. Kierowcy będą musieli po prostu zaparkować swój pojazd w wyznaczonym miejscu, a aby uruchomić ładowanie, nie będzie trzeba z niego nawet wysiadać. Carbon Line otrzyma egzemplarze Volvo X C czterdzieści Recharge ze specjalnym odbiornikiem, który bezprzewodowo połączy się z padami ładującymi wyprodukowanymi przez Momentum Dynamics. Nakładka może ładować pojazd z mocą do czterdziestu kilowatów, czyli prawie tak szybko jak stacje szybkiego ładowania. Jest to rozwiązanie również znacznie szybsze niż zwykła ładowarka jedenaście kilowatów. Kierowcy otrzymają pomoc w ustawieniu swoich pojazdów na pokładce za pomocą kamery trzysta sześćdziesiąt stopni zainstalowanej w pojeździe. Oczekuje się, że samochody będą często używane. Program testowy jest częścią inicjatywy Gothenburg Green City Zone, w której Volvo zapowiedziało swój udział w zeszłym roku. Inicjatywa ma na celu przekształcenie transportu miejskiego w stu procentach bezemisyjny do dwa tysiące trzydziestego roku.
Opel Astra najnowszej generacji zadebiutował w zeszłym roku, ale nowa generacja popularnego rywala Golfa nie zyskała jeszcze usportowionego wariantu O P C, pozostawiając w ofercie wersję G S Line. Właściciele kompaktowego hatchbacka, którzy potrzebują nieco więcej emocji, mogą jednak zwrócić się do niemieckiego specjalisty tuningowego Irmschera, który stworzył pakiet modyfikacji. Zaczynając od wyglądu zewnętrznego, pakiet Irmschera obejmuje zmodyfikowany przedni zderzak z dokładką, nowe listwy progowe, większy spoiler dachowy i przedłużenie tylnego zderzaka z dyfuzorem. Wygląd hot hatcha jest dodatkowo wzmocniony czerwonymi akcentami wokół nadwozia, grafiką tunera oraz opcjonalnym dwutonowym schematem kolorystycznym zgodnym z najnowszym językiem projektowania Opla. Żaden pakiet modyfikacji wizualnych nie byłby kompletny bez nowego zestawu kół. Irmscher zaprezentował trzy różne typy: Cosmostar, dziewiętnastocalowe High Star oraz Turbo Star. Wszystkie komplety dostępne są w kolorze czarnym. Jak widać na wizualizacjach, zawieszenie jest obniżone o trzydzieści milimetrów, co w połączeniu z dodatkami stylistycznymi sprawia, że samochód jest bardziej przysadzisty. Irmscher unowocześnił również wnętrze, dodając nowe listwy progowe, welurowe dywaniki oraz kilka skórzanych tapicerek. Modyfikacje są kompatybilne ze wszystkimi wariantami układu napędowego Opla Astry. Całkowicie nowa trzecia generacja Mini Countryman zbliża się do debiutu, a nowe doniesienia podkreślają gamę silników nowego crossovera. Według plotek flagowy wariant P H E V będzie generować łącznie trzysta dwadzieścia dwa konie mechaniczne, co uczyni go najmocniejszym Mini w historii. Hybrydowy układ napędu plug-in będzie składać się z trzycylindrowego silnika benzynowego o pojemności jeden przecinek pięć, a także zamontowanego z tyłu silnika elektrycznego o mocy stu siedemdziesięciu czterech koni mechanicznych oraz akumulatora o pojemności czternastu kilowatogodzin. Cała moc przekazywana będzie na cztery koła, lepiej niż w obecnym Cooperze S E Countryman All four. W rzeczywistości najmocniejszym wariantem w gamie jest przecież wersja J C W, wytwarzająca w tym momencie trzysta pięć koni mechanicznych, ale nie ma pewności, czy Mini w nowej generacji z dopiskiem J C W zastosuje napęd plug-in hybrid. Nowy Countryman ma podobno oferować zasięg w trybie całkowicie elektrycznym wynoszący około dziewięćdziesiąt kilometrów, czyli ponad dwukrotnie więcej niż poprzednik. Pełne naładowanie akumulatora potrwa dwie i pół godziny dzięki ładowarce siedem i pół kilowatogodziny. Oprócz flagowej wersji brytyjski producent zaoferuje także drugą opcję hybrydową plug-in o niższej łącznej mocy dwustu czterdziestu koni mechanicznych. Pozostała część gamy będzie obejmować trzycylindrowy silnik benzynowy z turbodoładowaniem o pojemności półtora litra i mocy stu sześćdziesięciu ośmiu koni mechanicznych, a także czterocylindrowy silnik benzynowy z turbodoładowaniem o pojemności dwóch litrów i mocy dwustu piętnastu koni mechanicznych oraz czterocylindrowy silnik wysokoprężny o pojemności dwóch litrów. Wreszcie w niedalekiej przyszłości do oferty dołączy także w pełni elektryczny model. Jak widzieliśmy na licznych zdjęciach szpiegowskich, nowy Countryman zachowa charakterystyczne elementy marki Mini. Pod względem wymiaru samochód wydłuży się o dwieście milimetrów w porównaniu do swojego poprzednika, ale dzięki temu kabina będzie bardziej przestronna. Na desce rozdzielczej pojawi się większy okrągły ekran dotykowy, mały cyfrowy zestaw wskaźników, a także wyświetlacz przezierny, nowa dwuramienna kierownica i mniej fizycznych przycisków. Słowem, większy minimalizm. Mini Countryman nowej generacji będzie dzielić zaktualizowaną wersję platformy F A R z nadchodzącym B M W X jeden i X dwa.
Honda podpisała umowę partnerską z Sony, według której zgodziła się założyć spółkę joint venture, której celem będzie rozwój, produkcja i sprzedaż pojazdów elektrycznych. Nowa spółka zostanie założona w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, a pierwszy samochód elektryczny spod znaku Sony ma trafić na rynek do dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Zgodnie z zapowiedzią sojusz będzie wykorzystywać możliwości rozwoju mobilności Hondy, technologię produkcji karoserii oraz doświadczenie w zarządzaniu usługami posprzedażowymi. Innymi słowy, Honda nie tylko będzie produkować pojazdy we własnych fabrykach, ale także będzie odgrywać ważną rolę w projektowaniu i rozwoju modeli produkcyjnych. Sony wniesie zaś swoje doświadczenie w opracowywaniu i stosowaniu technologii. Przypominając, Sony zaprezentowało pierwszego sedana Vision S zero jeden na targach C E S dwa tysiące dwadzieścia i S U V Vision S zero dwa na tegorocznym wydarzeniu technologicznym. Oba pojazdy koncepcyjne zostały zbudowane przez Magna Steyr z partnerami rozwojowymi Bosch, Valeo i Almotive. Choć nie można być pewnym, czy pierwszy pojazd produkcyjny będzie oparty na wspomnianych konceptach. Ich program rozwoju trwa już ponad dwa lata, co czyni je bez wątpienia dobrymi kandydatami. Opel pracuje nad nową generacją modelu Manta i jest to o tyle dziwne, że gro producentów motoryzacyjnych dwudziestego pierwszego wieku raczej zastanawia się, jak najbardziej ograniczyć swoją gamę modeli do podobnych do siebie crossoverów i S U V-ów, a o modelach w stylu coupe czy cabrio zwyczajnie zapominają. Niemiecki producent z francuskim kapitałem któryś już raz z rzędu informuje, że poważnie podchodzi do nowej generacji swojego kultowego klasyka i kontynuuje rozwój tej konstrukcji. Co prawda są też gorzkie informacje. Opel wielokrotnie powtórzył już, że do dwa tysiące dwudziestego ósmego roku w Europie ma zamiar produkować i sprzedawać samochody wyłącznie elektryczne. Zanim to nastąpi, do dwa tysiące dwudziestego czwartego roku producent chce mieć w ofercie elektryczny bądź zelektryfikowany odpowiednik każdego kolejnego modelu. Póki co dobrze zaczęli od wprowadzenia Astry Plug-in Hybrid, Corsy E, Grandlanda Plug-in Hybrid czy Mokki E. Potwierdzili również, że następca Crosslanda oraz Insignia również otrzymają wersje elektryczne. Do nich dołączy także Manta. Czym będzie? Doniesienia są różne. Niektórzy twierdzą, że Opel pójdzie drogą wyznaczoną przez historię i zaprezentuje sportowe coupe z elementami stylistyki zbieżnymi z innymi modelami zaprezentowanymi do tej pory. Część twierdzi także, że będzie to już czterodrzwiowy crossover, a producent posłuży się legendarną nazwą, by przykuć uwagę i rozpętać marketingowy szum. Niemiecki producent jest jednak pewien, że będzie to samochód w całości elektryczny i otrzyma najnowszą generację napędu. Zaoferuje najlepszą w swojej klasie zdolność do szybkiego ładowania z prędkością trzydziestu dwóch kilometrów na minutę. Można spodziewać się także zasięgu w trybie elektrycznym od pięciuset do ośmiuset kilometrów na jednym ładowaniu. Jeśli elektryczna Manta będzie crossoverem, to znajdzie się w segmencie D S U V i mierzyć będzie na długość cztery i siedem dziesiątych metra. Umieszczona będzie nad Mokką, Crosslandem i Grandlandem. Według części zapowiedzi można spodziewać się crossovera z opadającą linią dachu, krótką maską i mocno zaznaczonymi nadkolami. Wśród rywali będą między innymi Ford Mustang Mach-E, Hyundai Ioniq pięć, Nissan Ariya, Tesla Model Y, Toyota B Z cztery X, a także Volkswagen I D pięć. Płyta podłogowa pomieści akumulatory o pojemności od dziewięćdziesięciu do stu pięciu kilowatogodzin. Pojawiają się jednak także doniesienia o dwudrzwiowym sportowym coupe, również zbudowanym na płycie podłogowej S T L A Medium. W ofercie miałyby pojawić się wersje z jednym lub dwoma silnikami elektrycznymi. Mówiąc o akumulatorach, Mercedes i Total połączyły siły, tworząc Automotive Cell Company, czyli firmę mającą opracowywać i wyprodukowywać wysokowydajne akumulatory. Produkcja jest zaplanowana na dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Dzięki za Waszą dzisiejszą obecność. Hej!